Witam Was serdecznie. Dzisiaj zrobimy kolejną fantastyczną konserwę w słoikach. Dzisiaj zrobimy mielonkę z fantastycznym dodatkiem, bym powiedział takim szlachetnym. Będą to borowiki. W tym roku sezon grzybowy był wspaniały, było naprawdę mnóstwo prawdziwków, dlatego też postanowiłem nakręcić taką właśnie mielonkę z prawdziwkami. Jak już jedliście moje kotlety mielone z prawdziwkami, to wiecie, że dodatek prawdziwków do mięsa mielonego jest po prostu strzałem w dziesiątkę. Zaczniemy od smażenia. Tutaj mam 300 gramów prawdziwków. One są mrożone, sam je zbierałem, one są oporządzone i gotowe do smażenia. Odpalam szybciutko patelnię, rozgrzewam, wlewam z 40 ml oleju rzepakowego. Odczekam chwilkę, niech tłuszcz się rozgrzeje. Olej mam już rozgrzany, tak więc teraz wrzucam cebulę. To jest jedna średnia sztuka pokrojona w drobną kostkę. Podsmażam, żeby delikatnie się tylko zeszkliła. W międzyczasie opowiem Wam, co mam tutaj na stole. 10 słoików 350 ml i nowe zakrętki. Wszystko umyte i wyparzone. Zakrętki nowe, ponieważ to jest najczęstsza przyczyna rozszczelniania się konserwy. Słuchajcie, nie jest to duży koszt. Warto zainwestować w nową zakrętkę, ponieważ po każdym razie ta uszczelka tutaj się wyrabia, ona jest nieszczelna i wtedy właśnie dochodzi do rozszczelnienia konserwy. Szkoda tak wspaniałego wsadu. Teraz już dorzucam 3-4 ząbki czosnku, również drobno posiekane, dosłownie na 10 sekund, nie dłużej. I już teraz dorzucam grzyby. I teraz wszystko mieszamy, podsmażamy, aż grzyby nam się skurczą. Spora część wody z grzybów musi odparować. Grzyby nabiorą ładnego koloru podczas smażenia, a ja tutaj będę dalej opowiadał Wam, co mam na stole. Tutaj jest 3 kg zmielonej już łopatki wieprzowej. Tutaj mam żelatynę, użyję do przepisu, bo ja lubię, jak konserwa z galaretką jest. Żelatynę możecie ominąć, to jest coś, czego nie musicie dodawać. Zapach jest wspaniały. Grzyby będą się podsmażać delikatnie już, woda będzie odparowywać, a ja zajmę się mięsem mielonym, bo trzeba je przyprawić. Zacznę od wlania wody, tak mniej więcej 50-70 ml. Do tego pieprz, jak mielonka, jak grzyby, to musi być naprawdę sporo pieprzu. Ja lubię pieprzne potrawy, pieprzną mielonkę. Dorzucam tutaj jeszcze jedną czubatą łyżeczkę czosnku granulowanego. No i tutaj wędrują dwie czubate łyżki majeranku.
Kolejna rzecz to właśnie żelatyna. Żelatynę możecie pominąć. Teraz dosypię sól. Soli dam 48 gramów na 3 kg mięsa, czyli 16 gramów na 1 kg mięsa. 24 gramy soli peklującej i 24 gramy soli morskiej. Jak zawsze mówię, tą sól peklującą, jeżeli nie lubicie, możecie pominąć, ale pamiętajcie, że sól peklująca dodatkowo zabezpiecza mięso przed bakteriami i nadaje konserwie naprawdę pięknego, ładnego, różowego koloru. Ja dodaję tylko połowę tego, co powinno się dodawać, ale już ta połowa właśnie i tak nam spowoduje, że ten kolor tej naszej konserwy będzie ładny. I w dalszym ciągu mieszam, w dalszym ciągu podsmażam. To teraz pozostaje mi tylko wstępnie całość wyrobić. Wyrabianie mięsa na konserwę musi trochę potrwać, bo mięso musi zacząć się kleić. Poprzekładam troszeczkę tam, gdzie woda. Woda nam pomoże w rozprowadzeniu właśnie tych wszystkich przypraw, a mięso wchłonie ją i tak. Mięso wyrabiamy przez minimum tak 10 minut. Dopiero wtedy to wszystko będzie pięknie się kleić, bo to ma być potem konserwa, która będzie krojona w cieniutkie plasterki, właśnie z przeznaczeniem również na kanapki. No i zobaczcie, jak one pięknie już się zmniejszyły, jak ładnie się zarumieniły. Zaraz patelnię wyłączam i musimy grzyby całkowicie ostudzić, zanim dodamy je do mięsa. Mięso mam wstępnie wymieszane, grzyby są już chłodne, tak więc wrzucam je wraz z cebulą, czosnkiem. I teraz znowu trzeba to wszystko dokładnie wymieszać, wyrobić, tak żeby grzyby rozeszły się po całym mięsie. Mięso jest już idealnie wymieszane, jest naprawdę klejące. Teraz wystarczy wszystko popakować do słoików. Spójrzcie, jak to wszystko ładnie się skleiło. Tak więc pakuję już do słoików. Pamiętajcie, żeby każdorazowo każdą warstwę uklepać dokładnie, żeby pozbyć się jak największej ilości powietrza.
I jak zwykle tutaj od góry 2 cm wolnej przestrzeni zostawcie. Nie pakujcie po samą górę. I spójrzcie, jak pięknie to wygląda. Wszędzie prawdziwki. Na górę doklepać to, ulizać ładnie. I zabieram się za kolejną sztukę. Mam już wszystko popakowane. Wyszło z tych proporcji 11 słoików jednak. Teraz, jak zwykle, trzeba obmyć ranty, żeby nic nam nie rozszczelniło naszych zakrętek. Na początku na mokro, potem na sucho. Obmywamy wszystkie. Na sam koniec, słuchajcie, na górę wkładamy po jednym liściu laurowym. Listek doda nam fantastycznego aromatu również, a że położymy go na górze, to po otwarciu takiej konserwy ten listek można śmiało zabrać. Tak więc teraz zostaje nam tylko zakręcić słoiki, bo mamy już wszystko zrobione. Zakręcamy do oporu. Teraz słoiki przełożę na blachę do pieczenia, bo jak zwykle u mnie, ja pasteryzuję w piekarniku. Wy możecie zrobić to metodą tradycyjną garnkową, o ile macie taki spory garnek, żeby to zrobić na raz. Dlatego też ja pasteryzuję w piekarniku. Jeżeli mam taką ilość konserw, wkładam na blachę do pieczenia, wrzucam do piekarnika i pasteryzuję tam. Jest dużo prościej, łatwiej. Ta metoda sprawdza się bardzo dobrze, o ile macie sprawny piekarnik. Pamiętajcie, że światełko to malutkie w piekarniku nie oznacza, że piekarnik jest sprawny. Bardzo często piekarniki się psują i trzeba to sprawdzać. Najlepiej wsadzić dodatkowy termometr, aby wiedzieć, czy rzeczywiście ta zadana temperatura, jaką ustawiacie na piekarniku, jest w środku. Blachę ze słoikami mam już przygotowaną, aby wsadzić ją do piekarnika. Dzisiaj będzie pierwsza pasteryzacja, która będzie trwała 80 minut w temperaturze 105 stopni. Góra-dół bez termoobiegu. Blachę należy umieścić na spodzie piekarnika. Pamiętajcie, aby robić to od piekarnika zimnego. Dopiero po osiągnięciu zadanej temperatury mierzycie ten czas. Po 80 minutach wyciągacie blachę z piekarnika. Konserwy muszą ostygnąć.
Odpocząć w temperaturze pokojowej przez 24 godziny. Po 24 godzinach będzie druga pasteryzacja, która będzie trwała już tylko 60 minut. Powtarzamy procedurę również w 105 stopniach. Po 60 minutach należy blachę znowu wyciągnąć na 24 godziny w temperaturze pokojowej, tak żeby one odpoczęły, przestudziły się. Po 24 godzinach będzie trzecia pasteryzacja, która będzie trwała już tylko 50 minut. Również w 105 stopniach powtarzamy znowu całą procedurę. Trzykrotna pasteryzacja to jest tyndalizacja, dzięki której będzie można te konserwy przechowywać miesiącami, a w odpowiednich warunkach nawet i latami. Im niższa temperatura przechowywania, tym dłużej one postoją. Ja już wkładam moją blachę do pierwszej pasteryzacji i widzimy się za 3 dni podczas testowania. Jak zwykle pokażę Wam wszystko. Do zobaczenia. Cześć, jestem z powrotem. Dzisiaj testujemy. Zaraz ją otwieram i zobaczycie, jak ona wygląda w środku. To jest najlepszy moment. Tak jak wspominałem, zobaczcie. Ściągacie tylko liścia. Ten akurat był w kilku takich kawałkach. Tak, galaretka jest stężała, fajna, delikatnie. Jest twardawa. Podważamy. O. Ojej, jaka dobra. Sama galaretka już pyszna. No, wychodź. O, wychodzi. I zobaczcie, ta galaretka jeszcze się trzyma. Konserwa jest w temperaturze pokojowej akurat, dlatego też ona jest troszeczkę taka rozwalająca się. Ale wyobraźcie sobie, gdybym nie dodał żelatyny, to byłaby tutaj woda. Ale mówię, to już wedle waszego uznania, czy chcecie z żelatyną zrobić, czy bez. Mówię, polecam z żelatyną. Ja tak lubię. Teraz tylko wystarczy pokroić. Zobaczcie, jest bardzo ładnie zrobione. Wszystko się trzyma idealnie. Jest wspaniała. Zobaczcie, jakie cieniutkie plasterki. Tutaj bardzo cieniutki taki. O. I zobaczcie, jak pięknie to wygląda. Jest dobrze wyrobiona, nie rozrywa się. O.
Słuchajcie, jest idealna. Nic więcej tutaj nie trzeba na kanapeczki. Ojej. Jeżeli jeszcze nie robiliście konserwy w tym stylu, będziecie zachwyceni. Zresztą, jak lubicie moje przepisy z konserwami, to i ten, powiem Wam, jest mega. Smak borowików wymiata, naprawdę. Zanim się z Wami pożegnam, pokażę Wam jeszcze z bliska, jak to pięknie wygląda. Konserwa jest naprawdę wspaniała. Plasterki z borowikiem. Pięknie. Mam nadzieję, że ten przepis wypróbujecie. Jak zwykle serdecznie Was pozdrawiam. Życzę Wam smacznego, dużo zdrowia. No i do zobaczenia w kolejnym smacznym odcinku. Na razie trzymajcie się, a i nie zapomnijcie subskrybować, ale tak jeszcze ze swojej strony chciałem pozdrowić całą załogę Jadłodajni Światowid ze Świnoujścia. Byłem tam ostatnio, zjadłem posiłek, po prostu niebo w gębie. Pierogi ruskie polecam. Trzymajcie się i do zobaczenia.